O trzeciej nad ranem sąsiadka wysłała S M S: Nie wpuszczaj nikogo, a po chwili ktoś zapukał. Nie wiedziałam wtedy, że ta noc zmieni mnie w kogoś, kogo sama siebie nie poznawałbym, kogoś zdolnego do zimnej, wyrachowanej zemsty. Leżałam w łóżku, wpatrzona w sufit, licząc krople deszczu uderzające o szyby. Mąż pracował na nocnej zmianie, przynajmniej tak mi powiedział. Telefon zaświecił się jak latarnia morska w ciemności. Wiadomość od Ani z mieszkania obok. Nie wpuszczaj nikogo. Widziałam go z nią. Serce zatrzymało mi się na sekundę. Potem zaczęło walić jak młot pneumatyczny. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Idź z nią. Wiedziałam. Gdzieś w głębi duszy zawsze wiedziałam, ale wypierałam to jak złą myśl, jak koszmarne przeczucie, które wolałam ignorować. Palce drżały mi, gdy odpowiadałam, kogo widziałaś? Odpowiedź przyszła natychmiast. Marcina. Z tą rudą z czwartego piętra. Przed godziną weszli do budynku. Całowali się w windzie. Świat się zatrzymał. Dosłownie. Przestałam oddychać. Przestałam myśleć. Przestałam być człowiekiem. Zostałam tylko czystym bólem, który rozlewał się po ciele jak kwas, trawiąc wszystko na swojej drodze. Marcin, mój mąż od siedmiu lat, mężczyzna, który jeszcze wczoraj mówił mi, że jestem najważniejszą osobą w jego życiu. I wtedy ktoś zapukał do drzwi. Trzy ciche, nieśmiałe pukania, jakby ktoś próbował nie obudzić sąsiadów. Jakby ktoś próbował być dyskretny. Wstałam z łóżka tak powoli, jakbym miała sześć tysięcy lat. Każdy krok bolał, każdy oddech był wysiłkiem. Podeszłam do Judasza i zajrzałam. Pustka. Korytarz był pusty, ale wiedziałam, wiedziałam, że on tam był, że przyszedł sprawdzić, czy śpię, czy jestem bezpieczna, zamknięta w swojej sypialni, podczas gdy on... Żołądek skręcił mi się w supeł. Wyobraziłam go sobie, jak stoi pod drzwiami, nasłuchuje, czy jestem w domu. Sprawdza, czy może bezpiecznie wrócić do niej. Wróciłam do łóżka, ale sen był niemożliwy. Leżałam w ciemności, wpatrzona w sufit, czując, jak ból zamienia się w coś innego, coś zimniejszego, ostrzejszego, bardziej niebezpiecznego. O szóstej rano usłyszałam klucz w zamku. Udawałam, że śpię, kontrolując oddech, każdy mięsień. Marcin wszedł do sypialni na palcach, zsuwając z siebie ubrania. Czułam jego zapach, perfumy, które nie były moje, pot, który nie był jego, obcość, która wypełniła nasze łóżko jak trujący gaz. Położył się obok mnie, a jego oddech był spokojny, równy. Spokojny jak oddech człowieka, który właśnie zrobił coś okropnego i czuje się z tym dobrze. Chciałam krzyczeć. Chciałam go uderzyć. Chciałam rzucić się na niego z pięściami i wyciąć prawdę z jego kłamliwych ust. Ale nie zrobiłam tego. Zamiast tego leżałam nieruchomo i pozwalałam, żeby mój ból przekształcił się w coś użytecznego. W plan. Następnego dnia zachowywałam się normalnie. Zrobiłam mu śniadanie, pocałowałam go na pożegnanie, życzyłam miłego dnia w pracy.
Jego usta smakowały fałszywie, jakbym całowała plastikową lalkę, ale uśmiechałam się. Mówiłam, kocham cię, gdy wychodził za drzwi. A on odpowiadał tym samym, patrząc mi prosto w oczy, bez cienia wstydu. To było wtedy, gdy zrozumiałam, że nie mam już męża. Mam wroga. Pierwszy krok, informacje. Zaczęłam obserwować, notować, sprawdzać jego telefon, gdy brał prysznic, sprawdzać kieszonki jego ubrań, analizować każde słowo, każde spojrzenie, każdy gest. Stawałam się detektywem własnego małżeństwa, a każda zdobyta informacja była kolejną kroplą trucizny w moich żyłach. Odkryłam, że to trwa od trzech miesięcy. Trzy miesiące kłamstw. Trzy miesiące nocnych zmian, które były wizytami u niej. Weroniki, dwudziestoośmiolatki z czwartego piętra, rozwódki z dzieckiem, która najwyraźniej postanowiła dodać sobie adrenaliny, kradnąc cudze męże. Przeczytałam ich wiadomości. Każdą. Każde słodkie słówko, każde wyzwanie, każdą obietnicę. Nie mogę się doczekać, kiedy będziemy razem na zawsze, pisał jej w zeszłym tygodniu. Ona nie musi wiedzieć jeszcze przez chwilę, odpowiadała mu. Jeszcze przez chwilę. Jakbym była przeszkodą do usunięcia, a nie człowiekiem, który poświęcił siedem lat życia na budowanie z nim przyszłości. Jakbym była problemem do rozwiązania, a nie żoną, która go kochała. W tym momencie zrozumiałam, że mój ból przeszedł już wszystkie fazy. Przeszedł przez szok, przez zaprzeczenie, przez gniew. Teraz dotarł do miejsca, które nie miało nazwy. Miejsca zimnego i ciemnego, gdzie mieszka zemsta. Drugi krok, plan. Nie mogłam po prostu go zostawić. To byłoby zbyt proste, zbyt czyste, zbyt miłosierne. Człowiek, który potrafi przez trzy miesiące patrzeć mi w oczy i kłamać, nie zasługuje na miłosierdzie. Zasługuje na to, żeby poczuć dokładnie to, co czułam tej nocy, gdy przyszedł sprawdzić, czy bezpiecznie może wrócić do swojej kochanki. Zasługuje na to, żeby jego świat się rozpadł. Zaczęłam od małych rzeczy. Przeniosłam nasze oszczędności na swoje konto. Siedem lat wspólnego życia, siedem lat składania pieniędzy na dom, na przyszłość, na dzieci, które planowaliśmy mieć. Teraz te pieniądze były moje. Mojej przyszłość, która będzie wyglądała inaczej niż myślałam. Skopiowałam wszystkie ważne dokumenty, zdjęcia, umowy, wszystko, co mogłoby mi się przydać. Byłam jak złodziej we własnym domu, ale czułam się w porządku z tym. On pierwszy zaczął kraść. Kradł mój czas, moje zaufanie, moją miłość. Ja tylko odzyskiwałam to, co moje. Potem przyszedł czas na to, co najważniejsze. Na sprawiedliwość. Weronika pracowała jako księgowa w firmie budowlanej. Małej, rodzinnej firmie, gdzie wszyscy się znali i gdzie reputacja była wszystkim. Dowiedziałam się tego z jej profilu na LinkedIn. Sama się chwaliła swoją pracą, swoją uczciwością i poświęceniem dla firmy. Uczciwość. To słowo było jak nóż w moich rękach. Trzeci krok, wykonanie. Nie mogłam po prostu powiedzieć szefowi Weroniki, że śpi z żonatym mężczyzną. To byłoby moje słowo przeciwko jej. Mogłaby się wykręcić, zaprzeczyć, przedstawić to jako złośliwość zazdrośnej żony.
Ale miałam coś lepszego. Miałam ich rozmowy, ich zdjęcia, ich plany na przyszłość, zapisane czarno na białym w wiadomościach, które myśleli, że są prywatne. Napisałam e-mail. Nie ze swojego konta. Założyłam nowe z wymyślonym imieniem. Temat: nieprofesjonalne zachowanie pani księgowej. W treści załączyłam screenshoty ich najbardziej kompromitujących rozmów. Te, gdzie planowali się spotkać w godzinach pracy. Te, gdzie Weronika pisała, że wykorzysta przerwę obiadową na coś przyjemniejszego niż jedzenie. Te, gdzie Marcin przesyłał jej pieniądze na pilne potrzeby. Wysłałam tego e-maila do jej szefa, do całego zarządu, do działu kadr. I czekałam. Nie musiałam długo czekać. Już następnego dnia Marcin wrócił do domu zdenerwowany. Weronika została wezwana na dywanik. Okazało się, że firma bardzo poważnie traktuje etykę zawodową i wykorzystywanie czasu pracy do celów osobistych, szczególnie gdy te osobiste cele obejmowały rozbijanie małżeństw. Ale to był dopiero początek. Czwarty krok. Publiczne upodlenie. Weronika miała dziecko. Siedmioletnią córkę, którą uwielbiała i którą chwaliła się na Facebooku przy każdej okazji. Była matką roku, kobietą sukcesu, przykładem do naśladowania. A jednocześnie była kobietą, która kradzie męże. Nie dotknęłam dziecka. Nigdy nie zrobiłabym krzywdy niewinnemu dziecku. Ale jej reputacja jako matki to już była inna sprawa. Stworzyłam fałszywy profil na Facebooku. Profil kobiety z zupełnie innego miasta, z inną historią życia. I rozpoczęłam kampanię. Nie bezpośrednią, to byłoby zbyt oczywiste. Subtelną, przemyślaną. Znajdowałam posty Weroniki o tym, jak ważne jest uczenie dzieci wartości. Komentowałam, zgadzam się, moja sąsiadka też tak mówiła, a potem okazało się, że śpi z żonatym mężczyzną. Dzieci czasem wiedzą więcej niż myślimy. Znajdowałam jej posty o szczęśliwym życiu rodzinnym. Komentowałam, piękne. Choć ostatnio słyszałam, że niektóre mamy myślą, że szczęście można budować na nieszczęściu innych rodzin. Na szczęście nie wszystkie są takie. Drobne ukłucia. Subtelne insynuacje. Nic, co mogłaby zgłosić jako napastowanie, ale wystarczające, żeby inni zaczęli zwracać uwagę. Żeby zaczęli zadawać pytania. Żeby zaczęli się zastanawiać. W międzyczasie Marcin stawał się coraz bardziej nerwowy. Weronika miała problemy w pracy, a jej życie towarzyskie zaczynało się sypać pod wpływem plotek i podejrzeń. Ona nie wiedziała, skąd się to bierze. On nie wiedział, dlaczego ich idealna relacja nagle staje się toksyczna. Ale ja wiedziałam i czułam zimną satysfakcję, obserwując, jak wszystko, co zbudowali na mojej krzywdzie, sypie się w gruzy. Piąty krok, finał. Nie mogłam pozwolić im odejść bezkarnie. Musiałam upewnić się, że konsekwencje ich czynów będą trwałe, że następnym razem, gdy będą chcieli zniszczyć czyjeś życie, pomyślą dwa razy. Plan był prosty, ale skuteczny. Najęłem prywatnego detektywa. Tak, wydałam część naszych oszczędności na udokumentowanie tego, co już wiedziałam.
Ale dokumentacja była kluczowa. Potrzebowałam profesjonalnych zdjęć, dat, miejsc, dowodów, które nie pozostawiały miejsca na wątpliwości. Detektyw wykonał doskonałą robotę. Przez tydzień śledził ich rutynę. Fotografował ich spotkania. Nagrywał ich rozmowy w miejscach publicznych. Zgromadził materiał, który był nie do podważenia. I potem przyszedł moment prawdy. Wybrałam sobotni wieczór. Wiedziałam, że Marcin będzie u niej, pracuje nadgodziny, jak zwykle. Zapakowałam jego wszystkie rzeczy w kartony. Ubrania, dokumenty, pamiątki z naszego związku. Wszystko. I postawiłam kartony pod drzwiami jej mieszkania. Do pierwszego kartonu przyczepił zdjęcie z naszego ślubu. Do drugiego wydruki jego wiadomości do niej. Do trzeciego zdjęcia detektywa pokazujące ich razem. A na szczycie pierwszego kartonu położyłam list. Napisałam go starannie, każde słowo było przemyślane. Marcin, odkryłam prawdę o waszym romansie. Nie chcę kłócić się z tobą ani błagać cię o powrót. Po prostu chcę, żebyś wiedział, że konsekwencje swoich czynów będziesz nosił ze sobą na zawsze. Twoje rzeczy są tutaj. Papiery rozwodowe otrzymasz pocztą. A Weronika, gratuluję. Zyskałaś mężczyznę, który potrafi przez miesiące kłamać w żywe oczy osobie, którą rzekomo kocha. Życzę wam szczęścia. Będziecie go potrzebować. Podpisałam się pełnym imieniem i nazwiskiem. Bez wstydu. Bez ukrywania się. Wróciłam do domu i czekałam. Telefon zadzwonił o wpół do dziesiątej. Marcin krzyczał przez słuchawkę, ale jego słowa były chaotyczne, bezsensowne. Słyszałam w tle płacz. Pewnie Weronikę, która dopiero teraz zrozumiała, że jej idealna przygoda ma prawdziwe konsekwencje. Słuchałam go spokojnie, nie przerywając. Gdy skończył krzyczeć, powiedziałam tylko: masz dwadzieścia cztery godziny na odebranie rzeczy z korytarza. Potem trafią na śmietnik. I rozłączyłam się. Następne dni były dziwnie spokojne. Marcin próbował ze mną rozmawiać, tłumaczyć się, błagać o drugą szansę. Weronika przysłała mi długi list przeprosin, próbując zrzucić całą winę na niego. Oboje próbowali przedstawić siebie jako ofiary okoliczności, jako ludzi, którzy po prostu się zakochali. Ale ja już nie słuchałam. Moja zemsta była kompletna, a moja przyszłość jasna. Weronika straciła pracę. Jej reputacja w dzielnicy została zniszczona. Jej przyjaciele z Facebooka zaczęli ją unikać. Marcin został zmuszony do wyprowadzki z miasta, bo wszędzie, gdzie się pojawiał, ludzie wiedzieli, kim jest. Co zrobił? A ja? Ja zostałam sama, ale wreszcie wolna. Po raz pierwszy od miesięcy mogłam spać spokojnie, nie sprawdzając jego telefonu, nie analizując każdego słowa, nie zastanawiając się, gdzie naprawdę jest. Siedem lat mojego życia przepadło, ale reszta należała do mnie. Dziś, miesiąc po rozwodzie, patrzę wstecz na tamtą noc, gdy sąsiadka wysłała mi S M S. Na moment, gdy ktoś zapukał do drzwi i zmienił wszystko. I wiem, że choć ból był nieopisany, to zemsta była słodka. Nie dlatego, że zniszczyłam ich życie. Nie z powodu satysfakcji z widzenia ich cierpienia, ale dlatego, że odzyskałam siebie. Odnalazłam w sobie siłę, o której nie wiedziałam, że istnieje.
Odkryłam, że jestem kimś więcej niż tylko żoną, która pozwala na traktowanie siebie jak wycieraczki. Czasami zemsta nie polega na zadawaniu bólu. Czasami polega na odzyskiwaniu własnej godności. I choć tamta noc była najgorszą nocą mojego życia, to dzięki niej stałam się osobą, którą jestem teraz. Silniejszą, mądrzejszą, bardziej pewną siebie. Osobą, która nigdy więcej nie pozwoli, żeby ktoś ją zdradzał. Osobą, która wie, że czasami zemsta jest jedyną sprawiedliwością, jaką możemy osiągnąć. I osobą, która wie, że S M S o trzeciej nad ranem może zmienić wszystko, jeśli tylko masz odwagę działać zgodnie z prawdą, którą niesie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.